Czekaj, Szymon, muszę zakryć <laughs> koszulkę, bo wstyd. Godzina 14:50, tam z tyłu, gdzie jest muzeum. Tam jest muzeum, idziemy z Szymonem na otwarcie. Będzie relacja. W oknach baloniki, czy w oknach, tam w środku, tylko przez okna widać. Zobaczymy, czy tam chłopaki już siedzą, sprzęty podpalane. Proszę bardzo. Balonów. Uwaga, pukamy, Szymon. A, to nie trzeba pukać. Aha, <laughs> myślałem, że Łukasz otwiera. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Dobry. Proszę bardzo, poczęstunek jest.
Nie, nie, bo nie ma tego sygnału. Był tutaj nie?
Bo!
Cześć.
<laughs> Cześć chłopaki.
Cześć.
To się wypika, Tomek. To się wypika. To jest Szymon.
Cześć, cześć.
Siema. Coś nie działa?
No, dobry.
No, jak zwykle.
Trinitron?
Nie, nie, znaczy no, albo na hość nie umiem się uczyć.
Chłopaki się jeszcze kręcą w kółko, a tutaj zrobimy reklamę swojskich wypieków. Popatrzajcie i zazdroście.
4 to jest liter.
Ostatnie przygotowania, kawa dla widzów chciałem powiedzieć, <laughs> kawa dla odwiedzających. Ostatnie sekundy do otwarcia, Łukasz jeszcze wszystko sprawdza, upewnia się. <laughs> Teraz tak na spokojnie, jeszcze póki ludzi nie ma, sobie przejdziemy, jak tutaj wygląda finalnie. Przez chłopaków zorganizowane i przygotowane na ten dzień otwarcia. Wszystkie sprzęciki odpalone. Te baloniki, które z zewnątrz widzieliśmy. Ciacha już żeście też widzieli. Kawa się zrobiła. Na ścianie tego, czego nie było jeszcze podczas mojej ostatniej wizyty, pojawiły się te blaszane... Jak to się, Łukasz, nazywa te blaszki?
Co?
No to na ścianie.
A to są te grafiki z gier, nie?
No takie grafiki z gier, dobra. Nie wiem, jak to nazwać. Jest już porozwieszane wszystko elegancko. Proszę bardzo.
One są przyklejane.
Łukasz, a tutaj jestem zawiedziony. Jestem zawiedziony. Jaki sprzęt tutaj stał, jak byłem ostatnio?
Tu stoi.
A tam stoi, dobra. <laughs> No to <laughs> okej.
Tu łatwiej by mógł spać.
Jest Jaguar, proszę bardzo, z Wolfensteinem. Stanowisko tutaj z pistoletami PlayStation i kaczki.
Pierwsze zaproszone osoby już się schodzą, a tutaj jest przygotowany sprzęcik z mikrofonem, bo Łukasz i Tomek jakieś mają powitalne przemówienie przygotowane.
Tomek, czajnik jeszcze masz kiełbasę, możesz kawa zalać.
Ja.
No.
To witamy w dniu dzisiejszym, 12 grudnia, na otwarcie Muzeum Interaktywnego. Tutaj mamy starsze i nowsze komputery, są tak samo konsole do gier. Bardzo witamy tutaj serdecznie panią Dorotę Tobiszowską ze Sejmiku Śląskiego. Bardzo witamy tutaj założycieli tego muzeum, Tomasz,
Witamy, witamy.
Witam, witam. Łukasz.
Łukasz, przewodniczącego Związków Zawodowych Kadra z kopalni Bielszowice, Mirosław Adler i wszystkich tutaj pozostałych gości na otwarciu.
Pan Adler.
Bardzo dziękuję.
Jeżeli mogę, to bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie. Jestem tu jako radna Sejmiku Województwa Śląskiego, ale również jako pracownik kopalni Ruda. Praktycznie pracuję na Bielszowicach, ale obsługujemy jako dział organizacyjno-prawny i Halembę, i Bielszowice. I przyszłam tu naprawdę z wielką przyjemnością, ponieważ każda pasja, a tu panowie macie naprawdę pasję bardzo dużą, dużo sprzętu znam. Na niektórych tych urządzeniach kiedyś się bawiłam i aż strach to powiedzieć, ale dużo tego sprzętu pamiętam z racji chociażby swojego wieku. Ale bardzo serdecznie panom gratuluję, że taka pasja was połączyła, że chcecie coś dobrego zrobić i ja myślę, że to jest miejsce przyszłościowe, bardzo dobrze skomunikowane. Ja się bardzo cieszę, gratuluję i życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.
Dziękujemy, dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, dziękuję.
Proszę bardzo.
To jeszcze ja coś od siebie dołożę. Tu Damianowi dziękujemy za przywitanie i rozpoczęcie. Wiadomo, że zaszczyciła nas pani radna Dorota Tobiszowska z Sejmiku Województwa Śląskiego. Bardzo miło. Tym bardziej, że zawsze poleca i reklamuje pracownik.
Reklamuję, tak,
Tu jest pracownik Tomek Cierpka naszej kopalni Ruda, Ruchu Bielszowice i kolega Łukasz.
Łukasz.
Tak samo też w branży górniczej. Taką pasję mają. Tak jak pani Dorota powiedziała, to się będzie sprawdzać na przyszłość, bo te rzeczy wartościowe na pewno się dużo czasu poświęcili, żeby to zgromadzić.
Tak jest.
Z biegiem czasu to naprawdę będzie cenne i ludzie będą to doceniać, a tym bardziej, żeście tyle poświęcili czasu na renowację tego, jak tu widać, to wszystko działa, z tego można korzystać na przyszłość, przyjść sobie, przypomnieć lata młodzieńcze lub świetności nocnych wydarzeń dziennych, bo jak się siadało do tych urządzeń, to się godzinami spędzało.
naprawić.
Naprawdę jest to dla mnie tak samo fascynujące miejsce. Dziękuję wam, żeście Podziwiam was za to, żeście takie miejsce stworzyli i wydaje mi się, że ludzie jak zaczną tak poznawać te miejsce, na pewno będą z dużą ilością korzystać i będą sobie te czasy przypominać.
Przypominać.
Też również dziękuję za zaproszenie i myślę, że tu skorzystamy chwilę.
Tak, i pogramy sobie.
Jak na jakiejś grze coś sobie pogramy, tak żeby się na dobranocka nie spóźnić, na Miśko Ralgo, albo jak to tam były te nasze dobranocki dobrych czasów.
Olek Lolek.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
No coś od ciebie jeszcze.
Panowie, coś od siebie, parę zdań. Jak to się stało? Jakie początki były?
Początki były takie, że poznaliśmy się z Tomkiem jakieś 5-6 lat temu, nie Tomek?
Zgadza się, no.
Połączyła nas pasja. Spotkaliśmy się w Rybniku na kopalni bajtów. No i tak pomału, pomału próbowaliśmy razem coś takiego zdziałać, stworzyć, nie?
Działaj. No.
Czyli jaka pasja was połączyła?
No pasja do retro PC-ów, do retro konsol. Wiadomo, to co się grało w dzieciństwie.
A od ilu lat zbieracie to wszystko?
Ja kolekcjonuję te sprzęty od 20 lat.
O, to jest dorobek.
A Tomek?
Brawo.
A ja już kolekcjonuję jakaś około 10-12 lat, że zbieram sprzęty. Dziennie OLX, dziennie eBay, dziennie Allegro, sprawdzę się aukcje, licytuje się, kupuje się, żeby zapełnić te półki, nie? No, pasja, pasja, że jest pasja, no. Za dziecka się to miało i to trzeba kontynuować, żeby to dalej trwało, nie? Bo to zaniknie, to zaniknie, a my to będziemy mieć, nie? No. Wiadomo, to nie są drogie sprzęty i trzeba to szanować i kupować, bo to szkoda tego niszczyć, nie? No.
Czyli środki własne też państwo, panowie, żeście sobie tutaj
Tak.
Ja, no, to jest wszystko nasze, nie?
włożyli w to, tak?
Od Łukasza i mnie, nie?
Wszystko wasze.
Nasza prywatna kolekcja.
Czyli pasja kosztuje.
No niestety, <laughs> no niestety. Ale jest efekt, nie? Okej.
Gratulacje, naprawdę.
Ja dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.
Ja jako przewodniczący jeszcze dopowiem, jak to tak kosztuje, wiadomo, pracownicy kopalni, trzeba z dyrektorem jako strona społeczna porozmawiać i jeszcze jakieś premie tam dorzucić ewentualnie, ale przede wszystkim, żeby wiedział, co robi, to trzeba, musi tu przyjechać, być zaproszony.
Tak jest.
No był dzisiaj zaproszony, ale inne obowiązki niestety, także wszystkiego nie idzie naraz pogodzić.
Tak.
Także będziemy myśleć dalej, żeby to się rozwijało, kultywowało i żeby ludzie naprawdę te miejsce poznali i z tego korzystali.
A ja jeszcze?
Nie ukrywam, że sam tu przyjdę na alternatywy ze stołową, nie?
Tak jest, to z żytnią.
<laughs>
Ja tylko jeszcze dopowiem, że tu jest jeszcze taka piwniczka, tam też jest bardzo ciekawe miejsce. No i z tego miejsca, ponieważ mamy kamery, zapraszam bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców i Rudy Śląskiej, i nie tylko.
Brawo, panie radny.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Dziękujemy, dziękujemy.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
No.
Zaraz tutaj Państwa przetestujemy. Uwaga, pytanie. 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 Jak nazywał się zarządca budynków Alternatywa 4?
Anioł, panie.
Dobrze, <laughs> okej. Pełno tu komodorowskich paciuloków.
No, ja, ten największy.
Nie jestem wam tego w stanie pokazać, tak to widzicie, kurde, co się dzieje telefonem, bo się balans bieli gubi, ale to, jaki jest obraz na CRT-ku, to na żadnym LCD-ku tak pięknej graficzki nie widziałem. Na Street Fighterze, na Mario tam obok, no jest naprawdę coś pięknego. Tutaj młode pokolenie, 12-letnie gra w Mario, a przed chwilą, pokaż koszulkę w ogóle, pokaż koszulkę. O. I tak powinna się młodzież ubierać dzisiaj. Szymon przed chwilą <laughs> rozwalił mnie w... Oh no! I wcale mu nie dawałem, tylko że ja mam jedno oko. A teraz ciupię w Mario, które też tutaj przepięknie po prostu wygląda. No, zginął, ale też przepięknie wygląda na CRT-ku, naprawdę. Obraz jest cudowny. W wojsku był? <laughs> Tutaj gramy, jak to pan powiedział, w grę toczącą się na Żoliborzu. Szymon, ten pan jest komodorowcem, ciulaj mu. <laughs> Ciulaj mu, ciulaj mu.
No, nie udało się tym razem.
Niestety nie.
Jest i Mister Miczur. I chyba najlepsza dnia dzisiejszego gierka tutaj na Sony Playstation, jakieś takie strzelanie, gdzie trzeba najpierw guzikiem się wychylić, tym pod kciukiem, a potem strzelać normalnie triggerem. Coś pięknego.
Fajnie.
Ale jest tak mega płynnie, nie? Graficzka jeszcze taka pikselkowa, jest pięknie wygląda.
Bardzo płynnie. Ale w ogóle wiesz, jaki ten, a nie ma życia.
Retry, yes. Musisz w yesa wycelować.
Fajnie na tym.
Nie, nie, w yes musisz trafić.
A.
Zestrzel yesa. O.
Fajnie na CRT-ku, no.
No, ale tam jak sobie podejdziesz, zobaczysz Street Fighter i Mario jak wyglądają.
Znaczy no musi być na CRT-ku, bo
Coś pięknego. Uwaga, Mister Miczur strzela. Reload! Naboje se patrzaj.
którym się reloaduje?
Nie, puszczasz ten guzik i on się wtedy chowa i się reloaduje. Tylko czas ci leci, się wychylaj. Żebym ja takiego starego wygę musiał uczyć. <laughs>
Stary wyga, ale nie gram w 100 latach.
Romek teraz gra mną. Kano wins.
Dobrze.
Tak wygląda gościu, który pierwszy raz w życiu gra na pistoletach. Nie grał nigdy w kaszki, teraz gra na playaku. Te emocje na twarzy i radocha to jest jak Mastercard.
Gramy w Dżanę. Koszulka zobowiązuje, Mister Miczur.
Następna melodia gra, nie? Następna melodia.
Paczałki. Ale z obrzydzeniem patrzę na ten komputer, popatrz na niego. Patrzaj, patrzaj, jak gra Atarowiec w Dżanę. Widziałeś te kocie ruchy? To jest perfekcja, to jest wyćwiczone wszystko, wiesz?
Ale wiesz, na komórce ten fioletowy wygląda na niebieski.
<laughs> Ale tutaj nie jest taki zły, powiem ci, na tym monitorze. Łukasz musiał coś poprzestawiać, wiesz, żeby nie było wstydu takiego dużego.
Nie wiem, jak to będzie na filmie, ale przy wygląda tak, jakbyś na Nintendo grał, a nie na Commodore.
No, to jest taki bardziej niebieski niż fioletowy, nie?
Niebieski niż fiolet, no.
I tak się przechodzi, tak się przechodzi, tak się przechodzi levele. A ja się muszę dalej podjarać tą piękną obudową kolani z Wobisa. To jest po prostu cudeńko. Cudeńko, moje marzenie obudowowe. Patrzajcie na to. Kurde.
I ten ma rozmagnetyzowanie. Dla niektórych, bo wiesz, tak nieładnie przyjechać, a wiesz, polać go później. Nie ma sprawy.
Chłopaki, bo jestem ciekaw, jak w waszym wieku nazywacie takie miejsce?
Starodawnej gry.
Salon dawnych gier, tak? Starodawnych, <laughs> dobra. Tutaj mamy gościa, który jest właśnie w piątym levelu Prince of Persia, którego ja w życiu na oczy nie widziałem, <laughs> jestem za nerwowy. Brawo, brawo. Nie przejdziesz tego.
Ale ja już też, ale szczerze,
To ci może prącie obciąć, <laughs> tak blisko stajesz.
Nie, na Amidze to przechodziłem, wiesz?
Ja widzę.
Bo ja mam kolekcję Amig, nie?
A, okej.
Też taki mały kanał prowadzę na YouTube i z kolegą drugim, nie?
Jaki kanał?
Ami Artek, a drugi jest Bit Brothers.
Okej.
jeszcze oni tam, no ale nie widziałem, ale mieli na tym, na...
<laughs> A ty umiesz joysticki robić?
Ja?
No.
Dawid, zobacz, co ta siana to.
Zaraz tam podejdę. Z drugiej strony znowu trzeba podłączyć do tego, nie?
To jest, czy ona jakaś mieści,
No, a nie da się tego zrobić na płytkach, bo na płytkach jakbym drutował, byłoby dużo szybciej. Na to za dużo czasu to nie dam rady, nie?
To ja dopiero gdzieś na maj jest.
Ale też, powiedzmy, dam radę zrobić, bo dla mnie najlepsze by było albo zwykłe USB, tak jak mówiłem, ale już problem z przepustkami. To jest, no może i B, no.
To takie kwadratowe.
Tak, no.
Ja już się, chłopaki, zmywam. Naprawdę wyszło zajebiście. To się wypika, to się wypika, jest super. Naprawdę trzymam, chłopaki,
Dzięki za przybycie.
Bardzo dziękujemy.
kciuki,
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
kibicuję mocno i naprawdę wszystkich zapraszam.
Dziękujemy.
Jest rewelacja, zabawa. Rządzi totalnie pokoik na dole, piwnica właściwie z multiplayerem. Tam jest, jak to Szymon powiedział, ten dwunastolatek, który mnie opykał w Quake'a, LAN party room. <laughs> LAN party room. Dzięki, chłopaki.
Ja.
Lewą ręką, lewą, bo to mam wolno.
Dzięki bardzo, dzięki bardzo.
Dzięki.
Dzięki.
Dzięki, dzięki.
Dzięki bardzo. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.